Twórcą kanału jest Expertia Naturals, Twoje przebadane suplementy diety. Wejdź na expertia naturals kropka p l.
Doktor Tadeusz Oleszczuk, witajcie kochani. Czy zdarza się wam zapomnieć, gdzie położyliście klucze? Albo jak się nazywa ten aktor, albo ta miejscowość, w której ostatnio byliście i chcecie opisać tą sytuację? No właśnie, stres. Stres, wysoki poziom kortyzolu ogranicza dopływ krwi do mózgu, do myślenia, do pamięci i możemy to poprawić. A jak to poprawić? Ano mianowicie są antyoksydanty. No bo dwadzieścia procent energii, którą tworzy nasz organizm, to co zjadamy, zależy od diety, ale zabiera mózg. dwadzieścia procent tego energii, którą tworzymy, zabiera nam mózg. Krótko mówiąc, musisz wiedzieć, że antyoksydanty, które są w zielonych warzywach, ale i w czerwonych i które zawierają witaminę C, flawonoidy, brokuły, błonnik, czos-, czosnek, cebula, yy, seler, szpinak, mają witaminę A, C i E. To jest bardzo ważne, bo witamina C i E wchodzi w skład budowy błony komórkowej, a mózg w sześćdziesięciu procentach jest zbudowany z tłuszczu. I tam mają być też kwasy omega trzy, E P A i D H A, dezoksyheksagenowy, czyli ten kwas E P A i D H A obecny w algach morskich, które zjadają dzikie ryby, śledź, dorsz, sardynka, te kwasy omega trzy budują w sześćdziesięciu procentach komórkę mózgową i przesył informacji. Tam jest jeszcze potrzebne witaminy z grupy B. Czyli osoby wegańskie, które nie jedzą mięsa, e, zwierzęcego, powinny uzupełniać tą witaminę grupy B. Krótko mówiąc, antyoksydanty to jest raz, omega trzy to jest dwa. Dla sprawnej pracy mózgu, aby była dobra pamięć, bo to też nam wydłuża życie i jakość tego życia. Obniżając poziom stresu, prawidłowo odżywiając mózg, mamy szansę na to, że jedząc kwasy omega trzy, musimy to uzupełniać, ich musi być odpowiednia ilość, wyrównana do omega sześć. W omega sześć jest coraz więcej w żywności wysoko przetworzonej, czyli mamy niedobór omega trzy. Uzupełniając ten omega trzy, E P A i D H A, jesteśmy w stanie odbudowywać swoje komórki mózgowe, a alkohol rozrywa te połączenia. Krótko mówiąc, jeśli pijemy <laughs> alkohol, to niestety łączymy połączenia, tracimy połączenia z synapsami i będzie coraz gorsza pamięć. A dieta o wysokowęglowodanowa, mózg spożywa dużo energii, potrzebuje glukozy do tego, żeby pracować, bo dwadzieścia procent energii, to gorzka czekolada jest jeszcze okej. Ale już dużo cukru to niekoniecznie, bo wysoki poziom glikacji będzie nam skracał życie. Krótko mówiąc, omega trzy, tłuszcze i flawonoidy z witaminą C i E, budujące błony komórkowe. Dobrym jest jeszcze przykładem y, flawonoidy plus kofeina, poprawiając koncentrację, tam receptor adenozynowy się włącza. No i też możemy wybierać ciemną czekoladę i kakao też. Również bomba taka odżywca dla neuronu to jest cholina, która pochodzi z żółtka jajek. Tam jest jeszcze tryptofan, z którego powstają serotoninka, hormon szczęścia. Bo mamy tyrozynę, dopamina, hormon przyjemności, a serotonina Hormon szczęścia, który z tryptofanu powstaje serotonina, neuroprzekaźniki. I teraz dopamina działa tak, że przez nadmierne pobudzenie z tą dopaminą y, dochodzimy do uzależnień, bo potrzebujemy coraz więcej, ale to działa na zasadzie pobudzenia, wobec tego komórka nerwowa się zaczyna bronić przed nadmiernym pobudzeniem i musimy brać coraz więcej tych używek, żeby mieć ten sam efekt. To, to na to warto zwrócić uwagę, żeby nie wchodzić w uzależnienia, czyli stres i nagroda, stres i nagroda, możemy wejść w uzależnienie. Czyli sami sobie tą nagrodę możemy dawać słodyczami, lepiej tego nie robić i mieć tego świadomość.
Uwaga, uwaga! Kliknij linka pod tym nagraniem, aby pobrać notatkę zupełnie bezpłatną z dzisiejszego nagrania w formacie P D F, aby przypomnieć sobie najważniejsze rzeczy. Kliknij linka pod nagraniem.
Orzechy i nasiona wspierają pamięć, pamięć i koncentrację. Orzechy włoskie, pamięć i koncentrację. Migdały zawierają witaminę E. Pestki dyni mają dużo magnezu, cynku, tryptofanu, też wspierają pamięć i koncentrację. Również powodują dobry nastrój, tak jak kakao, osiemdziesięcioprocentowe kakao, czy gorzka czekolada. Gorzka czekolada również poprawia przepływ krwi do mózgu i zwiększa koncentrację. Ale jajka, kluczowy neuroprzekaźnik cholina, również poprawia, tak jak witamina z grupy B. Probiotyki i mikrobiom w naszych jelitach bardzo mocno decydują o szczelności jelit i szczelności bariery krew-mózg. Krótko mówiąc, jeżeli w jelitach są odżywione bakterie mikrobioty, to również jest szczelna ta bariera, bo jemy błonnik roślinny, ta również ta szczelność dotyczy bariery krew-mózg. Czyli jeśli jest ta bariera szczelna, krew-mózg i jelita krew, no to lepsza będzie pamięć i koncentracja. Uzupełniając je o witaminę C i E, antyoksydanty, prawidłowa jakość snu, wywalamy, autofagia się włącza, wywalamy metabolity zebrane z całego dnia. To wszystko składa się na zdrowie mózgu, obniżając poziom kortyzolu, poziom stresu, aktywnością fizyczną również, czy medytacją, czy ćwiczeniami, czy jogą, yy, nauką oddychania. To również poprawia dopływ krwi do mózgu. A mamy rzeczy, które ułatwiają właśnie omega trzy, właśnie y, flawonoidy, właśnie y, witaminę E, A i C, antyoksydanty, to również usprawnia metabolizm komórek mózgowych, bo mózg pracuje tylko na glukozie. Wobec tego, jeśli tej glukozy nie ma, no to nas jest w stanie wyłączyć, może być, mogą być zaburzenia, ale również musi być prawidłowe nawodnienie, bo jest zbyt słabe nawodnienie, półtora, dwa litra wody trzeba pić, również może zaburzać e, jakość snu i regenerację. Czyli dla pracy mózgu potrzebne jest kilka rzeczy bardzo ważnych. Redukcja stresu, prawidłowy sen, prawidłowe nawodnienie, aktywność fizyczna, to co obniża poziom kortyzolu i odżywianie, czyli jak najmniej fruktozy, związków toksycznych, alkoholu, bo to zaburza pracę, szczelności bariery jelitowej, bo to łatwo przenieść na barierę krew-mózg. Krótko mówiąc, sposób odżywiania decyduje o tym, jaką mamy pamięć i koncentrację, ale są jeszcze czynniki, które wpływają bezpośrednio i krótko. Czyli jeżeli ktoś mnie zestresuje, to ja mam problem ze przypominaniem sobie różnych rzeczy.
To przez ten kortyzol. Czyli wiedząc o tym, powinniśmy się ogarnąć, jeśli chodzi o stres i zrobić wszystko, żeby poziom stresu był jak najniższy. Uświadamiać sobie swoje emocje i musisz to robić, aby mieć kontrolę nad tym, co się z tobą dzieje, aby nie było problemów, że ja nie mogę sobie przypomnieć, gdzie położyłem. Czy zbyt dużo obowiązków, przeładowanie tym stresem, jesteś zdrowy, ale to wywołuje takie objawy. No i w miarę upływu lat, jeśli jest żywność wysoko przetworzoną, ta bariera jest nieszczelna, coraz bardziej śmieciowe żarcie robi coraz bardziej większy problem dostawaniem się toksyn do mózgu i też zaburza pracę mózgu. Zaburza odpoczynek, zaburza sen, zaburza koncentrację, zaburza pamięć, może tworząc tą mgłę mózgową. Wtedy może stosować kreatyninę, żeby ułatwić dojście glukozy do y, komórki mózgowej, ale trzeba ją chronić, stosując omega trzy, antyoksydanty, prawidłowe nawodnienie i dając sobie czas na autofagię, czyli siedem osiem godzin snu nieprzerwanego. I te techniki, które wyzwalają taką komfortową sytuację, to właśnie jest dobre relacje, <laughs> aktywność fizyczna, prawidłowy sen, chodzenie spać o stałych porach, żeby i odpowiednie nawodnienie, żeby praca mózgu była w komfortowych warunkach. Witaminy z grupy B również poprawiają pracę mózgu, szczególnie B jeden, dwa, B sześć. Warto stosować B-kompleks. To jest bardzo ważne dla prawidłowej pracy mózgu. Możemy sobie zbadać poziom witaminy B dwanaście i powinna być przynajmniej powyżej czterystu B dwanaście, bo jak jest za niska, to często rośnie homocysteiny poziom, a to zwiększa ryzyko chorób układu krążenia. Krótko mówiąc, witaminy z grupy B no, występują oczywiście w mięsie, to mięsko można jeść dobrej jakości, ja to proponuję wołowe gotowane, ale jeśli ktoś jest weganem i nie je mięsa, no to koniecznie, żeby sobie uzupełniał witaminy z grupy B, bo one są niezmiernie ważne dla pracy komórek układu nerwowego. To są podstawowe rzeczy, takie jak B jeden, B dwa, B sześć, cholina i tak dalej. Ono oczywiście w żółtku jajka też występuje, też warto jeść, orzechy włoskie takie najbardziej. To jest bardzo ważne, żeby uzupełniać te zakresy witamin i minerałów. Stosując kiszonki, poprawiamy jakość życia naszej mikrobioty i określone bakterie, na przykład Rhamnosus są takie, produkujące serotoninkę. Były badania, okazuje się, że jeśli mamy prawidłową mikrobiotę, to zmniejsza się ryzyko depresji. Na oddziałach psychiatrycznych po zastosowaniu probiotyków o czterdzieści procent postępowała poprawa stanu ogólnego pacjentów, psychicznego. Krótko mówiąc, ta nasza mikrobiota decyduje o tym, jak się czujemy pod względem psychicznym. Krótko mówiąc, zjedząc śmieciowe żarcie, dieta wysoko przetworzona, niestety będzie większe ryzyko patogenów, bakterii, wirusów, grzybów, nieprawidłowych bakterii, które produkują toksyny i będą psuły nam. Nie można czuć się dobrze, zdrowo i szczęśliwie, jedząc wysokie ilości cukru, fruktozy i tak dalej, czynników zapalnych, które nam nie są potrzebne do życia, a zwiększają produkcję, wzrost grzybów, drożdży i tak dalej, bo jest ciepło, wilgotno i słodko. To się zaczyna wszystko w przewodzie pokarmowym. Tamte drożdże, grzyby pod wpływem cukru, bo nie potrzebują wiele, i martwych komórek nabłonków, one się tym żywią. Trzecia forma życia na ziemi. Grzyby.
Rośliny, zwierzęta i grzyby mają cechy roślin i zwierząt. To jeśli je dokarmiamy, tworzy się stan zapalny, no grzybica, jeśli jest uogólniona, to już w ogóle odjazd. Mogą być problemy nawracających infekcji układu moczowego czy pochwy. Właśnie przez to też ryzykujemy rozwój cukrzycy typu drugiego, tej insulinoporności. Jeżeli jemy żywność wysoko przetworzoną, cukier nam do życia nie jest potrzebny i robi stan zapalny nie tylko w jelitach, ale potem przetworzona żywność, siedem, dziewięćdziesiąt trzy procent obywateli Stanów Zjednoczonych ma zespół metaboliczny. No bo właśnie tam już jest taka słaba jakość żywności, <laughs> można powiedzieć. My jeszcze mamy szansę, bo mamy trochę tego rolnictwa ekologicznego w Danii, szczególnie jeśli chodzi o Europę. Krótko mówiąc, jedzenie real food poprawia nam pamięć i koncentrację. Dziękuję za uwagę.
Zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych filmów. Dołącz też do naszego bezpłatnego newslettera zdrowotnego. Link znajdziesz w opisie tego filmu.